Cześć, Bartek Czerwiński, Przymierze Miłosierdzia. Jesteśmy razem z Gosią. Witamy Was serdecznie z kwarantanny. Dzieci, gdzie jesteśmy?
Cytadeli.
Wyszliśmy do Cytadeli na naszą przejażdżkę. Hania nauczyła się jeździć sama na rowerze. Na dwóch kółkach. I Was serdecznie pozdrawiamy z tego naszego wyjścia, skoro już możemy być na zielonym. Coś powiesz?
<laughs> Tak mi przez tą maskę tak ciężko.
Przez maskę ciężko. Chcieliśmy z Wami się podzielić takim słowem, które u nas pracuje ostatnio, przez ten ostatni tydzień, o takim języku miłosierdzia. Patrzcie, co tu wyczynia Jasiek. Tam jest woda na dole, żeby nie było. No Jasiek, dajesz radę. Wierzę w Ciebie. O, przeszedł tak. Super. Dobra.
A Hania gania motylki tam po drugiej stronie.
Hania gania motylki. Słowo, które gdzieś nas właśnie pulsuje, gdzieś nas, język miłosierdzia, miłosierdzia między nami w rodzinie, bo o tym mówimy, ale też o takim języku miłosierdzia w takim przekazie społecznym, czy to na Facebooku, czy tak zwracamy się w ogóle do siebie.
Żeby właśnie mówić do siebie z miłością, żeby popatrzeć, poobserwować na to, jak my się do siebie zwracamy, jak się odnosimy, w jaki sposób, czy w tym jest i czy w tym w ogóle jest miłość. Bo czasami mam wrażenie właśnie, że często jej brakuje, a jest potrzebna, bo tak naprawdę nikomu Pana Boga racjami nie pokażemy. Nie pokażemy swoją racją. Jedyna możliwość dla ludzi, żeby doświadczyli nawrócenia, to jest właśnie to, żeby zobaczyli, doświadczyli miłości Pana Boga. Nie ma innej drogi. Racja nie jest drogą.
Tak samo jak w małżeństwie widzimy, że przypomniała mi się ta historia, bo a propos racja nie jest drogą. Była ta historia, gdzie mąż przyszedł do Pana Boga i powiedział, ta moja żona jest nieznośna, przecież gada takie, takie rzeczy, nie ma racji, przecież ja mam rację. Pan Bóg mówi, tak, ty masz rację. I mówi, i powiedziała to, i to, i to, i to, i to, i tak się zachowuje, przecież ja mam rację. Pan Bóg, tak, ty masz rację. On mówi, no, mam rację. A Pan Bóg na to, ale ja ci ją dałem po to, żebyś ją kochał, a nie żebyś miał rację. Więc chcemy się z wami podzielić tym, żebyśmy rzeczywiście chodzili w tych maskach, ale żeby te maski nie były tylko i wyłącznie chroniły przed koronawirusem, ale przed wszelkim złym słowem, które od nas wychodzi. Żebyśmy rzeczywiście pamiętali, żeby je trzymać ten swój język na wodzy również w naszych domach, bo wtedy, kiedy zaczynamy mówić z miłością, również łatwiej jest nam być między sobą. Też widzimy, jak my funkcjonujemy. Jak ja się zajmuję dziećmi, już się gotuję, bo już nie mam cierpliwości, to wtedy Gosia jest w stanie, która w tym momencie robi coś innego, wyjść i wtedy z nową miłością wkroczyć w tą sytuację i jakby zahamować ten mój gniew, który się we mnie hamuje. I na odwrót też siedzę, pracuję i nagle słyszę, że Gosia się zaczyna gotować. To jest ten moment, kiedy ja z tą moją nową siłą mogę wyjść i mówić z miłością do dzieci. Widzimy, że też dzięki temu one są spokojniejsze i łatwiej z nimi dojść do ładu.
Tak, i też dzieci jakby widzą, bo mają bardzo jakby wyostrzone swoje neurony lustrzane. Jeżeli my do nich mówimy w taki sposób, to jest minutka, chwilka i one w taki sam sposób zaczynają odpowiadać nam. Jeżeli my mówimy do nich z miłością, to one też te neurony właśnie lustrzane im się jakby zaczyna odbijać i zaczynają do nas mówić w taki sam sposób.
Mhm. Dlatego prosimy Cię, Panie Boże, żebyś przychodził do nas z Twoim słowem. Jasiek, tam nie, bo wpadniesz do wody.
Widzicie, tu modlitwa, tam Jasiek w wodzie.
<laughs> Tak.
No.
Prosimy Cię, żebyś przychodził do nas i nas łagodził nasze serca, nasze obawy też, żebyśmy potrafili mówić do innych z miłością, w języku empatii, żebyśmy też umieli kochać cały czas ludzi, pomimo tego, że nie zgadzamy się z tym, co oni myślą, co mówią, jak się zachowują.
Tak, i żeby to słowa, które z nas wypływają, były zawsze takim znakiem Twojej miłości, żeby to były słowa Twoje, Panie Boże.
Tak, amen. Żegnamy, pa, cześć. Jasiu, pomachasz papa? Nie? A tam Hania. Dobra.
Rozbiegły nam się dzieci, idziemy łapać.
<laughs> No, pa.
<laughs>
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.